Moja kolenda będzie smutna, jak nasze życie połamane. Moja kolenda będzie gorzka, jak codzienności naszej smak. Jak my w tym wszystkim pogubione, po ludzku jutrem przestraszone. Moja kolenda niepokorna, której do szczęścia tyle brak.
Czuję się niczym w wannie kar. Coś mocno tak mówię duszę. A tutaj święta i anioły mrugają do mnie spod jemioły. Więc uśmiechając się przez łzy, Panu nadzieję proszę, by zeszła tu w noc grudniową z nieba, bo jakże bez niej dzisiaj śpiewać.
Bez niej kolenda będzie smutna, jak nasze życie połamane. Bez niej kolenda będzie gorzka, jak codzienności naszej smak. Jakby w tym wszystkim pogubione, po ludzku jutrem przestraszone.
Moja kolenda niepokorna, której do szczęścia tyle brak.
W stajence leży Boży Syn, bezbronny jak te wszystkie dzieci, które zmieniają się w anioły wśród wojen, głodu i zamieci. W oczach ich matek ból i troska, a każda z nich jak Matka Boska. I o tym trzeba dziś pamiętać, bo w tym jest mądrość tego świata. I o tym trzeba dziś pamiętać, bo w tym jest mądrość tego świata.
Mówią, że był i czwarty król, który zobaczył gwiazdę zwiastującą Jezusa i zapragnął złożyć nowonarodzonemu królowi żydowskiemu pokłon. Wiedział, że to ma być król miłości.
Jaki dar mogę mu przynieść? Czy jakaś rzecz w moim pałacu jest godna tego władcy? To musi być coś wspaniałego, niepowtarzalnego.
Ależ, Artabanie, przecież ten rubin otrzymałeś od swego ojca w dniu narodzin. Nie możesz go oddać. Jest zbyt cenny.
Mogę i oddam. Wybierz najlepsze wielbłądy i osły. Załaduj na zwierzęta zapasy wody, jedzenia, ubrania. Droga do kraju żydowskiego jest daleka i trudna.
Panie, skoro mamy opuścić kraj, błagam, pozwól zabrać mi ze sobą córkę. Ona nie ma nikogo oprócz mnie.
Więc musi jechać z nami. Spakuj jej rzeczy.
Król wziął ze sobą dużą sumę pieniędzy, zawiesił rubin w sakiewce na szyi i pojechał. Gwiazda wskazywała drogę.
Dopóki jechał przez swój kraj, wszystko było jasne i proste. Ludzie znali go dobrze, znali jego mądrość, jego wielkie serce. Pozdrawiali go z miłością i życzliwością. Zmieniło się potem, gdy wszedł w obce kraje. Zmieniło się nie tylko dlatego, że to był obcy świat, obcy ludzie, obcy język, ale dlatego, że napotkał rzeczy, których nie spodziewał się spotkać.
Panie, gdy rozdamy wszystko, czy zdołamy dojechać do Jezusa? Przecież jeżeli ten, do którego jadę, jest królem miłości, nie mogę postąpić inaczej.
Rozdał wszystko, ale to jego wszystko było za mało. Wrócił w kraj żyzny i bogaty. Zorganizował pomoc. I dopiero gdy zapobiegł głodowi i śmierci, ruszył w dalszą drogę. Gwiazda go prowadziła.
Zobaczycie, że już nie będzie więcej przeszkód. Chociaż jestem spóźniony, to jednak zdążę do nowonarodzonego króla żydowskiego, aby mu złożyć pokłon.
Ale tak nie było. Po krótkim okresie spokojnego marszu napotkał wieś, nad którą wisiał na drągu czarny strzęp chorągwi. Znak, że tam panuje czarna śmierć, cholera.
Mój władco, możemy ominąć tę wieś z daleka i ruszyć prosto do kraju żydowskiego, gdzie narodził się król.
Nie! Nie możemy tak zrobić.
Jesteśmy zmęczeni, ogołoceni z pieniędzy, żywności. Spójrz na twojego nauczyciela i wiernego sługę. Jest wyczerpany ponad granice swoich możliwości.
Przecież jeżeli to jest król miłości, ja nie mogę przejść obojętnie wobec nędzy ludzkiej.
I tak wjechał ze swoją karawaną w zagrożoną wieś. To, co zobaczył, przekroczyło jego najgorsze wyobrażenia.
Wieś wygląda jak wymarła. Obawiam się, że nikt nie pozostał przy życiu.
Uciszcie się!
Kto chce, niech odjedzie. Macie wolną rękę. Kto chce, niech mi towarzyszy. Ja tutaj zostanę, ażeby pomóc tym ludziom, którzy jeszcze żyją.
I pozostał, aby pomagać ciężko chorym. Od rana do wieczora przynosił jedzenie, podawał wodę, opiekował się, leczył jak tylko umiał. Tak płynął dzień za dniem, tydzień za tygodniem. Któregoś dnia poczuł, że słabnie, że gorączka go ogarnia. Zrozumiał, że się zaraził, ale do końca, ile mu tylko sił jeszcze starczyło, chodził i pomagał innym, aż w którymś momencie stracił przytomność i upadł. Nie zdawał sobie sprawy, jak długo chorował. Gdy się obudził, nie było przy nim nikogo ze sług. Może odjechali, może poumierali. Patrzył na budzącą się do życia wieś. W każdej chacie opłakiwano kogoś bliskiego.
A nadzieja znów wstąpi w nas. Nieobecnych pojawią się cienie. Uwierzymy kolejny raz w jeszcze jedno Boże Narodzenie. I choć przygasł świąteczny gwar, bo zabrakło znów czyjegoś głosu, przyjdź tu do nas i z nami trwaj. Wbrew tak zwanej ironii losu.
Daj nam wiarę, że to ma sens, że nie trzeba żałować przyjaciół, że gdziekolwiek są, dobrze im jest, bo są z nami, choć w innej postaci. I przekonaj, że tak ma być, że po głosach tych wciąż drży powietrze, że odeszli po to, by żyć. I tym razem będą żyć wiecznie. Przyjdź na świat, by wyrównać rachunki strat, żeby zająć wśród nas puste miejsce przy stole. Jeszcze raz pozwól cieszyć się dzieckiem w nas i zapomnieć, że są puste miejsca przy stole. A nadzieja znów wstąpi w nas. Nieobecnych pojawią się cienie. Uwierzymy kolejny raz w jeszcze jedno Boże Narodzenie. I choć przygasł świąteczny gwar, bo zabrakło znów czyjegoś głosu, przyjdź tu do nas i z nami trwaj. Wbrew tak zwanej ironii losu, Przyjdź na świat, by wyrównać rachunki strat, żeby zająć wśród nas puste miejsce przy stole. Jeszcze raz pozwól cieszyć się dzieckiem w nas i zapomnieć, że są puste miejsca przy stole. Przyjdź na świat, by wyrównać rachunki strat, żeby zająć wśród nas puste miejsce przy stole. Jeszcze raz pozwól cieszyć się dzieckiem w nas i zapomnieć, że są puste miejsca przy stole.
Nie przypominam już niczym króla, ani człowieka zamożnego. Co robić? Wracać do swojego kraju, czy iść, aby spotkać Jezusa? Czy jest sens iść dalej za gwiazdą? Już tyle lat minęło, odkąd ujrzałem ją po raz pierwszy, ale ona wciąż świeci. Pójdę dalej. Mam przecież zawieszony na szyi najdroższy skarb, najwspanialszy rubin, który chciałem złożyć w ofierze królowi miłości.
Szedł od wsi do wsi, od miasta do miasta, aż razu pewnego wszedł w wielkie miasto. Znów obce mu, z obcym językiem, z obcymi zwyczajami. Patrzył ciekawie na wszystko, co się wokół działo. Doszedł do wielkiego placu na rynku, gdzie odbywał się targ.
Patrzył zdziwiony i przerażony i naraz wśród niewolników przeznaczonych na sprzedaż zobaczył swojego sługę z córką. Podszedł bliżej. Tak, nie mylił się. Pewnie jacyś handlarze napadli na wieś, gdy leżał nieprzytomny. Porwali ich, a teraz jak bydło sprzedają na targu. Ból ścisnął mu serce.
Jak im pomóc? Przecież nie mam pieniędzy, aby ich wykupić i uwolnić.
Ratuj nas, Panie! W imię Boga miłości nie daj zbezcześcić mojej córki. Chcą ją sprzedać jako niewolnicę. Ratuj moje dziecko przed hańbą, która jest gorsza od śmierci.
I wtedy przypomniał sobie o skarbie, który nosił na szyi, o rubinie, symbolu miłości, który miał zanieść Jezusowi. Zawahał się. Przecież to nie mój, to już jest jego. Ja mu go już podarowałem. Ale równocześnie pojawiła się odpowiedź. A co on by zrobił, gdyby ujrzał tych biednych ludzi?
Chcę kupić od ciebie tych ludzi.
Tyle pieniędzy, ile ja za nich muszę otrzymać, ty nigdy w życiu nie widziałeś. Odejdź stąd, nie zawracaj mi głowy.
Poczekaj, mam coś dla ciebie.
Ile chcesz za ten kamień?
Chcę tych ludzi.
A weź sobie wszystkich.
Jesteście wolni, wracajcie do domu.
Dzięki Ci, Panie. Uratowałeś nam życie. Nigdy nie zapomnimy o Twojej dobroci.
Panie, pozwól nam zostać z Tobą. Pozwól sobie towarzyszyć. Tylko tak możemy Ci się odwdzięczyć. Czy nadal poszukujesz króla miłości?
Sam już nie wiem, co robić. Po co iść do Jezusa? Po co iść do stolicy państwa żydowskiego, skoro nie mam co przynieść temu nowemu królowi? Nowonarodzony król żydowski jest już z pewnością dorosłym człowiekiem.
Tak, już tyle lat upłynęło od chwili, kiedy wyruszyliśmy w tę daleką drogę. Moja córka jest już dorosłą kobietą.
Po co iść? Co mu powiem? Co mu ofiaruję? Ale po co wracać do domu? Tam z pewnością rządzi inny król.
Spójrzcie, gwiazda świeci dalej. Może warto pójść zobaczyć, jak on rządzi, ten król miłości. Czy w jego państwie naprawdę panuje miłość?
Masz rację. Ciekawe, jak on realizuje miłość na co dzień. W ustawodawstwie, w prawie, w zwyczajach, które wprowadził.
A może ten król miłości, tak jak nieraz inni ludzie, stał się zwyczajnym człowiekiem? Może zapomniał o miłości, może zajmuje się bogaceniem, może rządzi przemocą, siłą.
I poszli. Poszli zobaczyć Królestwo Miłości. Szli tak jak przedtem, od miasta do miasta, od wsi do wsi, zarabiając na jedzenie i na nocleg pracą.